<clears throat> Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w Overpass. No i wybieramy sobie trasę Northern Forest. Yy, ta nie, bo już to było. A niech będzie oto. Tor z przeszkodami, poziom umiejętności średni, długość taka. Przeszkody, kłody, kamienie, rodzaj nawierzchni, ubita ziemia, błoto, okrążenie jedno. A może dzisiaj to wybierzemy? O, taki czarny. Zobaczymy, jak tym się będzie jeździło. I też zobaczę, widzowie, czy y, Overpass jest przystosowany do kierownicy. No, zaraz się okaże, jak nie, to po prostu odniosę. O, jest. I już mamy kłody. Tutaj słyszycie takie wibracje. Czyli to znaczy, że kierownica się rusza tak w prawdziwym życiu. Jak się na próg zwalniający najedzie czasami. O, ciekawy pojazd dla odmiany niż quad. To jest chyba jakiś terenowy. <clears throat> W Overpassie jest fajnie, bo w lewym górnym rogu mam czas i po prostu widzę, ile trwa film. Wiecie, kamery da się zmieniać, o taka. No i taka, więc dużego wyboru tutaj nie mamy. O, właśnie, poczułem, jak mi kamera drży. Znaczy, kierownica. O. No ale o to chodzi, nie może być za łatwo. Overpass był nawet niedawno nagrywany, no ale w końcu by musiałby być. To jeszcze z kierownicą. Dobra. Aha, szło dobrze. Mhm. I co teraz? Od nowa? No raczej tak. No to ładnie. A to cóż, yy... rozpocznij ponownie. Coś mi nie wyszło.
I od nowa. Wow. Kurde. Tutaj jest prosto. Na razie. Ja tej kierownicy specjalnie nie drżę, to ona sama. Wiadomo, jak siedzie samochodem, to sama kierownica drży. No i tutaj tak samo. O. Sama mi wariuje już. Muszę ją opanowywać, opanować. Eee. Nie. Dajcie, może się mi podniesie. Albo i nie. Oczywiście to nie jest jakieś pechowe miejsce. Tylko no ja tak ścieżki obieram. A ja podniesie się. A może? <clears throat> Ej. No i znów od nowa nasz. Ja nie mogę. Jak za trzecim razem się nie uda, no to zmieniamy na quada. No i dlatego zmieniłem inny pojazd, żeby było ciekawiej. Jak innego krążenia nie mogę pokonać, to już jest ciekawie, jeszcze z kierownicą, więc Overpass dzisiaj, no moim zdaniem, jest ciekawy. Przynajmniej dla mnie. Bo ja nie lubię ciągle tych samych rzeczy.
No i moja ulubiona górecka. Może teraz mi się uda pokonać, jak nie, no to ja się poddaję. Czekajcie, jakby to... Tutaj mi pasuje. O. Dobra, wreszcie pokonana. Za trzecim razem. Ale ważne, że pokonana. Dobra. Okej. Czyli warto się było nie poddawać. No nie. No, no jedź. No nie. Czekajcie, może się uda, ale... No niestety widzowie, ta znaczy trasa jest do pokonania, ale wymaga umiejętności. Dobra, ostatni raz, jak nie no to zakończysz overpassa, bo mam jeszcze film nagrać na niedzielę. Więc to jest ostateczna próba. Wolniej, wolniej. No i plus cztery poza trasą. No i świetnie. O! Rozpocznij ponownie. No to teraz ostatecznie.
No tyle prób na jednym okrążeniu jeszcze nie miałem. No ale w końcu musi być pierwszy raz, widzowie. Nawet najlepszym się to przytrafia. Dobra, teraz jedźmy powoli, żeby na żółte linie nie zajechać. No nie. No. Czekajcie. Dobra, zobaczę, ile was męczę tą jednym, tym jednym okrążeniem. dziesięć minut, dobra widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. No niestety nie udało się przejechać, ale przynajmniej potrenowaliśmy, poćwiczyliśmy co jak na kierownicę, proszę bardzo. Więc ja idę nagrywać ostatni film, więc co widzowie. Hej!